Hejka, to Milenka, fajnie, że jesteście. Zapraszam na kolejny filmik. To zaczynamy. Hejka, to Milenka. Dzisiaj w tym odcinku będę z mamą robiła domek dla oto tego Stitcha.
Zobaczcie, jak on świeci tu jeszcze, o.
Bo on jest świąteczny, widzicie?
No, został nam jeszcze świąt. I będziemy robić też dla Lilo pokój, tak? Czyli Lilo, Stitch i dla siostry od niej też, czy nie?
Tak. Nie.
Nie?
Nie.
Pamiętasz tą siostrę?
Znam.
Ona była taka rządzicielska i nie lubiła Stitch na początku, prawda?
Mhm. A wy jeżeli lubicie Stitcha, zostawcie dużo łapek w górę, subskrybujcie mój kanał i naciśnijcie na dzwoneczka.
To co? To my zaczynamy robić.
Tak!
Bierz już tablecik swój i będziemy zaraz wam tu tworzyć fajny.
Mój tablet ma tu z tyłu takie naklejki, fajne. I patrz, mam tu też Stitcha.
No, fajne masz te naklejeczki.
<laughs>
Oj, Stitchuś. Jest tu Stitchuś?
No jest.
Gdzie tu jest Stitchuś? A, już zamazany taki Stitchuś. Dobra, to lecimy.
Właśnie, patrzcie. My już jesteśmy w Toca Boce i będziemy teraz wchodzić do plażowego domku.
My już mamy Stitchunia, prawda? Gdzie masz Stitcha? Pokaż nam pierw Stitcha, pokaż nam tą twoją Lilo. O, tutaj dla nich będziemy tworzyć ten domek.
Tak, może trzymać swojego Stitcha.
No super ta dziewczyna wygląda. To zaczynamy od czego? Zobaczcie, tutaj mamy plażę, wodę. Wybraliśmy taki hawajski trochę domek w takim stylu.
Dobra, zaczynamy od tego.
Bo oni też mieszkali przecież na plaży.
Tak. Mieszkali przy plaży.
No to zaczynamy. Ściany zostawiasz takie?
Chodzimy. Tak.
To już działamy. Mamy tutaj takie łóżko, czyli to będzie taki styl trochę niebieski, morski. Taki, taką masz koncepcję?
Tak. Tak.
Okej.
Żeby sobie spali razem.
Dobra, czyli oni będą mieli tutaj taki pokój zabawowy, tak? Czy sypialnię? Czy tak wszystko będzie tutaj?
Sypialnie i zabawki. Dywanik jest w muszelce. Teraz dam taką dużą
Półkę?
półkę.
Okej, tu będzie półeczka.
Już tu półkę. I teraz poszukam tutaj takiej jakby poduszki.
Pamiętasz, gdzie były poduszki?
Tu.
O, i mamy tu. Czekajcie, mnie woła Marcysia, a Milenka tutaj z wami zostaje. Opowiadaj, Milenka, co robisz?
Ja tutaj już ten. Dam jakby tutaj jeszcze taką morską. I teraz tutaj widzowie dam taką meduzę, ośmiornicę jakby. I może teraz dam taki zegarek.
O tutaj. Trochę przyniżę tą półeczkę, widzowie. I teraz może wejdę tu i wezmę takie oświetlenie. Tamten zegar trochę niżej. No i teraz meduzy dwie, dwie meduzy. No i tu może jeszcze pufę. O, o taką. I teraz jeszcze pistolet na wodę, widzowie. Nie, tu są psie rzeczy. Widzowie, ja muszę tego teraz poszukać trochę.
No i co ty tutaj porobiłaś? Widzę, lampy są, zegarki. Ten się nie zmieści kwiatek tam do góry, bo on jest bardzo duży. Musiałabyś wybrać sobie albo jakiegoś innego.
Już.
No, jakiegoś mniejszego. Albo może daj im tutaj jakieś zabaweczki. Myślę, że ona miała taki Lilo, taki ogólnie bałagan zawsze w tym pokoju, prawda? Bo ta siostra jej zwracała uwagę, Lilo, sprzątaj, sprzątaj. Było tak?
No chyba tak.
No to jedziemy tutaj, gdzie to będą zabawki. Zabawki będą tutaj. Wyciągniemy sobie taką piłkę może plażową.
I może
Co? Jakieś autka. Miśka, czy co jeszcze?
takiego.
Takiego, no to bierz.
Bo on jest też w stylu takim.
Okej, no. Tu jeszcze myślałam, wiesz co jeszcze wymyśliłam, żeby dać jakąś lampkę, ale taką lampkę...
Ale ja mam już lampki.
Yy, tak, ale ja tutaj bardziej myślałam o lampce, zobacz, takiej malutkiej, żeby ją dać tutaj na półeczkę.
O takiej? No dobrze.
Tutaj trochę rozrzucone zabaweczki będą.
Misiu będzie tutaj.
No dobra, misia sobie dam posadź. Tu chyba jeszcze miałaś może jakiś plakat, czy coś jeszcze na tą półeczkę wsadzisz? Co by tu jeszcze dać na półkę, co? Może jakiś tutaj, nie wiem, zegarek? Co?
Albo takiego konika.
Możesz dać takiego konika też, no.
Bo też jest malutki. I mogę coś jeszcze dać.
No, powkładaj coś jeszcze tutaj, żeby było mega tak kolorowo.
Może jeszcze taką jakby muszelkę.
No, dodaj jeszcze taką muszeleczkę.
Bo też jest malutka. Czekajcie, sprawdzimy, czy się otworzy.
O, otworzyła się.
Dobra, i chyba skończony mamy już ten pokój.
Popatrzmy jeszcze, przyszła do nas Cysia.
Mama, ja.
Cysia nam trochę tutaj przeszkadza. Ale no nie mamy co z nią <laughs> zrobić.
B.
Musi tutaj z nami być, prawda?
Tak.
Czekaj, idzie dać to do tyłu trochę. O. Myślę, że pokój fajnie wygląda, co?
I jeszcze ja radyjko.
Ja, ja, ja.
Ale nie krzyczymy, Marcysiu, bo
Jeszcze radyjko.
Ja.
radyjko jeszcze dasz. I gitary może, o, pamiętasz? Tu jeszcze jest gitarka, no.
O, tu będzie radyjko, piłeczkę przeniesiesz na środeczek i tam będzie gitarka. No i po... Co się stało, Celinko? No i pokój mamy już tutaj gotowy, tak?
Tak. Teraz czas na salon. Tak wygląda mój salon. Teraz, teraz tutaj dam na półkę trochę dodatków.
Dobra, zaczynamy coś tu robić, coś działamy. Aha, jeszcze poduszki dasz, tak?
Mhm.
Dasz dwie?
Dwie.
Okej, no.
Jedna.
O, i jeszcze jedna, no. No, daj tam może jeszcze zegarek. Zobacz, tam były zegarki też. Właśnie w tym, widzisz?
O tu.
Tutaj, znaczy nie, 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 nie. Tutaj na dole takie, nie wiem, czy to są jakieś smartwatche, czy, czy, czy co to będzie, jak myślisz?
Damy tego z chmurką.
No nie, spróbuj to dać takie właśnie. Te diamenciki możesz dać, całkiem fajnie to wygląda. O, te kryształki, co mówiłaś, nie? Już ci się wyciągły nawet.
To wyrzucę tylko.
Dobra.
Dam tu kryształki, bo to będzie fajnie wyglądać, bo to jest tak nieziemsko, bo tu dałem taki obraz, jak jest zachód słońca z palmami.
No, co tam jeszcze damy, co?
A wiecie co? Bo moja, jakby, moja koleżanka z przedszkola też jest youtuberką jak ja.
Tak, która?
Alasi. Może taki dam zegar w inny.
Mhm. No spróbuj. No dobra, no.
Całkiem nieźle.
O, patrz, daj tutaj jeszcze taki fajny wazonik jest. Oj, gdzie my to gadałyśmy? Czekajcie, bo ja muszę to opanować w ogóle. Te granie, wiesz? O, tutaj i może jeszcze coś na dole damy, co? To będzie też.
A ja mam taki pomysł. Weźmiemy na kwiatki.
O, daj jakiegoś kwiatuszka, no. A to musisz mieć wazon chyba, tak?
No mam wazon.
Aha, bo tutaj chcesz wsadzić. O, no.
<laughs> I damy to na stół.
Super, właśnie. No dobra, no to tam daj coś innego jeszcze, no.
Przepięknie to wygląda, prawda widzowie?
Czekaj, trochę na środku. O, teraz jest okej, nie?
Fajny miałam pomysł, mama.
No, super. A tu jest jeszcze już takie gotowe. Może damy... O, i damy po prostu... Czekaj, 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 czekaj. No, chyba to trochę za duże jest, co? Jak myślisz?
Może tu damy? O tu.
No, też może być. No, to teraz Milenka ozdabia jeszcze. Może coś innego teraz, czy same kwiatuszki tu będą? Ja bym jeszcze może dała jakiegoś pada do konsoli. I może jakieś T V?
Dałam takie, dałam takie dwa fajne małe
No.
w takich muszelkach i tam są
No, całkiem już się fajnie tutaj dzieje, no.
właśnie, jest tak jakby bogato.
<laughs> Bogato, no dobra, no.
No bo mają kryształy.
Okej, no to spróbuj tutaj może jeszcze jakiś T V wstawić?
Hmm.
Nie, nie na kuchnię.
A no nie będzie kuchni.
No to tutaj zobacz, tu będzie chyba, nie? Tu chyba są telewizory.
No bo tu są.
No, jakieś pady.
Może weź, weźmiemy telefon, grę na konsolę i jeszcze taki telewizor.
No, powyciągaj co tam.
Nie, no nie jest zbyt wakacjowy.
Jest wakacyjny, tak? Bo ty chcesz... Może aparat. Aparat jest wakacyjny. Bo jak gdzieś jeździmy zawsze, to...
Mhm. A może weźmie tablet?
To chyba jest jakaś gra.
To żabo.
<laughs> Gra w żaby, no.
Pady.
No dobra, bo wszystko wyciągasz, ale gdzie ty to dasz?
Na półkę.
Aha, na półeczkę sobie tak poukładasz. O, jest okej, no.
Gdzie? Ej, czy telefon... O!
Nawet dzwoni.
No?
O,
Jeszcze tutaj tak fajnie na półkę. A aparat będzie tu. Czekaj, czy mogę zrobić zdjęcie?
o, coś tam słychać.
No słychać, ale nie robię zdjęcia może.
No. No.
I tu obok żabki.
O, gierka jakaś, tak?
Mhm.
Czyli tu już mamy tą stronę jakby zrobioną.
Tak, i jeszcze teraz telewizor.
A teraz jeszcze T V, tylko gdzie ty dasz ten telewizor? Masz jakiś plan? Jak ty to tak fajnie ustawisz? Ja chciałam ten zegar po prostu dać na równo. O, teraz tak może nie?
Mhm.
No i coś jeszcze tutaj dajesz?
Mam tu już takie dodatki.
Y, może dywanik by się tak przydał, tak by było jakoś tak fajnie.
Dobra.
Co? Gdzieś jest dywan? Tutaj są dywany, no.
Tu. I dam jakby taki i go obrócę.
O, i już jest fajnie, już to wygląda tak chyba lepiej, nie?
No, już gotowe.
Co to, ten pokój jest gotowy. A, jeszcze oświetlenia brakuje ci.
A no tak.
<laughs> No, jeszcze oświetlenie tutaj Milenka sobie wybierze. Oświetlenia będą, no, chyba tutaj.
Tu.
O, może jeszcze jakiegoś kwiatka dasz?
Jeszcze jedna.
No, ale tam będzie oświetlenie. Oświetlenie na gigancie, co?
Mhm.
Dobra. Oj, czekaj, bo tu się nam nie ruszyło coś. I to tutaj?
Tak, może być.
No dobra, to tak, tak?
Tak.
O, oj, ci się dywanik ruszył.
Teraz kibel.
Aha, i tu, a w ogóle będą oni mieli kuchnię?
Nie.
Aha, czyli tu będzie tylko taka duża łazienka? Boże, łazienka... Oj, przepraszam bardzo, bo mi się dywan ruszył. Czyli łazienka będzie większa niż pokoje. Tak?
Mhm.
Po prostu dom, który nie ma kuchni.
W jednym też tak zrobiłam.
Tak?
<laughs> No.
<laughs>
Nie było nawet ubikacji.
Aha, no widzicie, nie było ubikacji, no.
I nie było kuchni.
Czyli chodzili po prostu do restauracji jeść.
Ale ja nie mam tu restauracji.
No, ale może chodzili do restauracji. W ogóle nie masz restauracji w Toca Boca?
Nie.
A są? My nie mamy wszystkich wykupionych yy, rzeczy, no.
Z akcesoriów.
Niestety tego nie mamy wykupionego wszystkiego, nie? Jeszcze może jakieś oświetlenie będziesz robiła tutaj?
No może tak.
No to zrób jeszcze tutaj jakieś oświetlenie.
Oświetlenie w salonie.
No, teraz jesteśmy w łazience.
Hmm. Czemu ja powiedziałam w salonie?
A może tutaj weźmiemy, nie wiem czemu, tutaj może jeszcze weźmiemy taką muszelkę.
A może taką lampkę? Taką o, jakby. Bo można ich zapalić.
Oj, a ten papier gdzie dasz? Aha, z powrotem dasz papier, no.
Ej.
No to będą dwie rolki, to tam w niczym nie przeszkadza. No i jakie oświetlenie wybierasz jeszcze? No też tak myślę, jeszcze dajmy może o. I teraz będzie ok, nie?
Tak.
No. Czyli łazienka jest gotowa, mówisz?
Teraz na parter i tutaj.
Jesteśmy...
No?
O Boże, oni zjedzą tyle lodów, one się roztopią chyba.
A może, a może...
Co?
Nie.
Dobra, tu chyba jest ok, tak? Czy coś jeszcze tutaj dajesz?
Jeszcze tutaj dam tylko może oświetlenie.
A gdzie są oświetlenia tutaj?
Tu.
O, może coś takiego? Co?
Dobra.
Tu będą leżaki po prostu.
Mhm.
Może tu jakieś kanapki dasz, czy, czy jakiś napój? Też by fajnie wyglądał. Czy, czy coś innego tutaj jeszcze robisz? To jest chyba podest. Do czego to jest podest?
Do wody.
Aha, widzisz?
Żeby mogło sobie wejść i popływać.
No, to jest genialny pomysł, muszę ci powiedzieć. Dobrze to wykombinowałaś.
Mhm.
Czyli wracamy jeszcze tutaj po coś do picia? O, tu są różne napoje, herbatki, kawki.
Ja mam pomysł takie.
No to dawaj.
Jeden i dwa.
A czyli tutaj mamy już tak, tą posiadłość całą sticzowską zrobioną. Dajcie nam znać w komentarzach, czy wam się podoba. Milenka, ty jak się oceniasz? Jak to wymyśliłaś? Jak, jak ci się w ogóle podoba? Oj, czekajcie.
Go fajnie.
Co? Podoba ci się?
Tak.
No mi się też podoba. Myślę, że fajnie to ci wyszło.
Mhm. A jeżeli wam się odcinek podobał, to zostawcie dużo łapek w górę, zasubskrybujcie mój kanał, naciśnijcie na dzwoneczkę, to papa, widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa. I nie zapomnijcie oglądać Stitcha.
No i jeżeli chcecie więcej odcinków z Toką Boką, to możemy nagrywać, prawda?
Pa. Tak.